Czy kiedykolwiek zdałeś sobie sprawę, że niektóre miejsca, do których chodzisz co tydzień, mogą po cichu stanowić dla ciebie zagrożenie, gdy przekroczysz 70. rok życia? Prawda jest taka, że pewne miejsca mogą być bardziej niebezpieczne niż się wydaje, a ryzyko często pozostaje niezauważone, dopóki coś się nie wydarzy. Dlatego tak ważne jest, aby dokładnie wiedzieć, które miejsca mogą po cichu odbierać ci bezpieczeństwo, niezależność, a nawet zdrowie. W tym filmie porozmawiamy o 5 miejscach, których starsze osoby powinny unikać, jeśli to możliwe. Nie są to oczywiste miejsca, które od razu przychodzą na myśl. I właśnie to czyni ten temat tak istotnym. Wielu seniorów zachowuje się tak, jakby nic się nie zmieniło, wierząc, że mogą chodzić wszędzie tak samo, jak w wieku 50 lat. Jednak rzeczywistość jest taka, że twoje ciało i otoczenie oddziałują na siebie inaczej, gdy przekroczysz 70. Jeśli naprawdę zależy ci na ochronie siebie, zachowaniu niezależności i unikaniu niepotrzebnych zagrożeń, zostań ze mną do końca. Niektóre z ukrytych niebezpieczeństw mogą cię zaskoczyć, ale gdy będziesz ich świadomy, będziesz wiedzieć, jak dostosować codzienną rutynę w sposób, który zapewni ci większe bezpieczeństwo, zdrowie i pewność siebie. A więc zaczynajmy. Miejsce numer 1. Zatłoczony transport publiczny. Jednym z najczęściej bagatelizowanych zagrożeń dla seniorów po 70 są zatłoczone autobusy, metro i pociągi. Choć te środki transportu mogą wydawać się wygodne i tanie, kryją w sobie wiele ukrytych ryzyk. Kiedy jesteś ściśnięty ramię w ramię z innymi, utrzymanie równowagi staje się trudniejsze. Nawet niewielkie szarpnięcie spowodowane nagłym hamowaniem lub potrąceniem przez kogoś może doprowadzić do upadku. Upadki w tym wieku nie są błahostką. Mogą prowadzić do złamania biodra, urazów głowy lub długotrwałej utraty samodzielności. Poza fizycznym ryzykiem, zatłoczony transport publiczny to również siedlisko zarazków. Twój układ odpornościowy nie jest już tak silny jak w wieku 40 lat, a to, co dla młodszej osoby byłoby lekkim przeziębieniem, u kogoś po 40 roku życia byłoby ciężkim przeziębieniem. 70 może przerodzić się w zapalenie płuc. Choroby układu oddechowego łatwo rozprzestrzeniają się w zamkniętych przestrzeniach, co sprawia, że autobusy i pociągi są szczególnie ryzykowne w sezonie grypowym. Weźmy przykład Ryszarda, 78-letniego emerytowanego nauczyciela. Był dumny z tego, że pozostaje aktywny i niezależny, więc codziennie rano korzystał z metra, aby dojechać na siłownię. Pewnego zimowego dnia pociąg nagle zahamował, a on stracił równowagę, upadając z impetem na metalowy słupek. Uraz barku goił się miesiącami, a to doświadczenie sprawiło, że Ryszard zaczął obawiać się podróży w pojedynkę. To, co wcześniej dawało mu poczucie niezależności, stało się bolesnym przypomnieniem o jego kruchości. Znaczenie ma również wpływ psychologiczny, przebywanie w hałasie i tłumie. Pędzący ludzie w ciągłym ruchu wywołują niepokój i stres na tym etapie życia. Spokój ducha jest równie cenny jak bezpieczeństwo fizyczne, a unikanie zbyt zatłoczonego transportu pomaga zachować jedno i drugie.
Wybieranie alternatyw, takich jak transport dla seniorów, programy przejazdów organizowane przez lokalną społeczność, czy planowanie podróży w mniej ruchliwych godzinach, może chronić Twoje ciało i przynieść spokój umysłu. Miejsce numer 2. Słabo oświetlone restauracje i bary. Może być przyjemnie usiąść w przytulnej restauracji z delikatnym oświetleniem, ale takie miejsca kryją w sobie niebezpieczeństwa, o których wielu seniorów nawet nie myśli. Słabe oświetlenie utrudnia czytanie menu, dostrzeganie schodków czy nierównej podłogi. Jeden niewłaściwy krok w półmroku może zakończyć się upadkiem, który wszystko zmienia. Restauracje o przyciemnionym świetle często potęgują problem, ustawiając stoliki i krzesła bardzo blisko siebie. Trzeba się między nimi przeciskać, co zwiększa ryzyko potknięcia. Dochodzi do tego również aspekt społeczny. Wielu seniorów wstydzi się poprosić o jaśniejsze miejsce lub o pomoc w odczytaniu menu, więc milczą i zmagają się w ciszy. To milczenie może prowadzić do pomyłek przy zamówieniu, przeoczenia informacji o alergenach, a nawet do poczucia wykluczenia z towarzystwa. Z czasem te drobne frustracje podkopują pewność siebie i poczucie własnej wartości. Weźmy przykład Heleny, która ma 78 lat. Uwielbiała wychodzić ze swoją grupą parafialną raz w miesiącu, ale pewnego wieczoru w modnej restauracji z przygaszonym światłem źle oceniła wysokość stopnia, wracając z toalety. Upadek wstrząsnął nią fizycznie i emocjonalnie, a potem zaczęła unikać wspólnych wyjść. To, co kiedyś było radosną częścią jej życia, stało się czymś, czego się obawiała. Kolejnym problemem w takich miejscach jest alkohol. Nawet jeśli sam nie pijesz, inni wokół mogą to robić, a tłumne, słabo oświetlone miejsca, pełne osób o chwiejnym kroku, zwiększają ryzyko wypadku. Dla seniorów, którzy decydują się na lampkę wina czy drinka, przyciemnione światło utrudnia kontrolę nad ilością wypitego alkoholu, a jego wpływ na równowagę i osąd jest po 70 znacznie silniejszy niż dekady wcześniej. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, wpisz w komentarzu numer 2, żeby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, gorąco zachęcam, by to zrobić i włączyć powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Miejsce numer 3. Duże centra handlowe. Centra handlowe mogą wydawać się nieszkodliwe, a nawet przyjemne, ale dla osób po 70 kryją ryzyka, które łatwo przeoczyć. Ich ogromna powierzchnia oznacza dużo chodzenia, a choć ruch to zdrowie, długie spacery po twardych, betonowych lub kafelkowych podłogach obciążają stawy i stopy.
Dodaj do tego ciężar zakupowych toreb, a to, co miało być prostym wypadem, szybko może wyczerpać energię i spowodować zmęczenie. Kolejnym czynnikiem jest hałas. Centra handlowe często wypełnione są głośną muzyką, rozmowami i różnymi dźwiękami w tle. Dla starszych osób, zwłaszcza tych z problemami ze słuchem, taki ciągły hałas utrudnia koncentrację i może być przytłaczający. Wielu seniorów przyznaje, że w takich miejscach czuje się zdezorientowanych lub niespokojnych, co podnosi poziom stresu i odbiera przyjemność z wyjścia. Dochodzi też kwestia bezpieczeństwa w zatłoczonych przestrzeniach. Kieszonkowcy często obierają sobie za cel seniorów, którzy poruszają się wolniej lub wydają się rozkojarzeni. Nie można też zapominać o ruchomych schodach, czymś, o czym młodsi kupujący prawie nie myślą, ale co dla starszych może być poważnym zagrożeniem. Wejście lub zejście z ruchomych schodów wymaga równowagi, szybkiej reakcji i pewności kroków. Dla osoby po 70 chwila zawahania może skończyć się upadkiem. Weźmy przykład Roberta, który w wieku 76 lat nadal lubił przeglądać wystawy sklepowe. Pewnego popołudnia postanowił odwiedzić zatłoczone centrum handlowe ze swoją wnuczką. Po ponad godzinie chodzenia jego kolana zaczęły boleć coraz bardziej. W drodze do samochodu potknął się o krawężnik przed wejściem. Jego nogi były zbyt zmęczone, by unieść się wystarczająco wysoko. To drobne potknięcie skończyło się urazem kolana, który wymagał kilku tygodni leczenia i sprawił, że Robert dwa razy zastanowił się, zanim znów wybrał się na zakupy. Centra handlowe kuszą też strefami gastronomicznymi pełnymi fast foodów, jedzenia bogatego w sól i cukier, co może być szkodliwe dla serca i ciśnienia krwi. To, co wydaje się niewinną przekąską, może mieć poważne konsekwencje dla osób z przewlekłymi chorobami. Wybierając mniejsze lokalne sklepy lub zakupy przez internet, chronisz swoją energię, zdrowie i poczucie kontroli nad własnym dniem. Miejsce numer 4. Zatłoczone wydarzenia publiczne. Duże zgromadzenia, takie jak mecze, parady świąteczne czy festyny, mogą wydawać się świetną okazją do spotkań towarzyskich i poczucia wspólnoty, ale dla osób po 70 często niosą ze sobą ukryte zagrożenia, które przewyższają korzyści. Pierwsze i najbardziej oczywiste ryzyko to ogromne zagęszczenie ludzi. Łatwo zostać popchniętym, potrąconym lub stracić równowagę. Nawet lekkie szturchnięcie może doprowadzić do upadku, który skończy się poważnym urazem. Kolejnym problemem jest dostępność. Wydarzenia organizowane w parkach, na stadionach czy w przestrzeniach publicznych często wiążą się z nierównym terenem, schodami lub długimi odcinkami bez miejsc do siedzenia. Seniorzy, którzy szybciej się męczą, mogą znaleźć się daleko od ławki, co szybko prowadzi do wyczerpania, a nawet zasłabnięcia. Dodatkowy stres powoduje też niepewność, gdzie są wyjścia, toalety lub ciche miejsca, w których można chwilę odpocząć. Tłumy to także zagrożenie dla zdrowia. Infekcje dróg oddechowych rozprzestrzeniają się błyskawicznie w zamkniętych lub gęsto zaludnionych przestrzeniach, a układ odpornościowy naturalnie słabnie z wiekiem. Dla osoby po 70 Złapanie grypy czy innej choroby w takim miejscu może oznaczać tygodnie rekonwalescencji. Jeśli dodać do tego upał lub niskie temperatury, ciało jest jeszcze bardziej obciążone. Poziom hałasu to kolejne ukryte zagrożenie. Głośna muzyka, krzyki czy nagłośnione ogłoszenia potrafią całkowicie uniemożliwić rozmowę lub usłyszenie ostrzeżenia. Dla starszych osób, które już mają trudności ze słuchem, prowadzi to do frustracji i może wywoływać poczucie izolacji, nawet wtedy, gdy są otoczeni ludźmi. Weźmy przykład Lidii, która w wieku 72 lat wybrała się z przyjaciółmi na letni festiwal. Cieszyła się muzyką, ale szybko poczuła się przytłoczona upałem i tłumem napierającym ze wszystkich stron. W pewnym momencie zakręciło jej się w głowie i poczuła dezorientację. Przyjaciele pomogli jej dojść do zacienionego miejsca, ale to zdarzenie stało się przerażającym przypomnieniem, jak szybko radosne wyjście może zamienić się w niebezpieczną sytuację. Choć utrzymywanie kontaktów towarzyskich jest bardzo ważne, zatłoczone wydarzenia publiczne lepiej przeżywać w bezpieczniejszy sposób. Oglądanie transmisji z domu, uczestniczenie w mniejszych spotkaniach lub wybieranie imprez z kontrolowaną liczbą miejsc i wyraźnymi zasadami bezpieczeństwa nadal pozwala cieszyć się życiem, bez niepotrzebnego ryzyka. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, wpisz w komentarzu numer 4, żeby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, gorąco zachęcam, aby to zrobić i włączyć powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Miejsce numer 5. Odosobnione wiejskie drogi. Jest coś kojącego w spokojnej wiejskiej drodze, ale dla seniorów po 70 te odległe miejsca mogą kryć poważne niebezpieczeństwa. W przeciwieństwie do ulic w mieście, gdzie pomoc jest zazwyczaj blisko, drogi wiejskie często znajdują się daleko od szpitali, stacji benzynowych, a nawet zasięgu telefonii komórkowej. To oznacza, że jeśli wydarzy się wypadek, czy to upadek podczas spaceru, przebita opona w samochodzie, czy nagły problem zdrowotny, pomoc może nie nadejść wystarczająco szybko. W nagłych sytuacjach każda minuta ma znaczenie, a bycie daleko od pomocy może zamienić drobną trudność w zagrożenie życia. Same warunki drogowe są również niebezpieczne. Wiele dróg wiejskich jest słabo oświetlonych, z nierównym asfaltem, żwirem lub dziurami, które utrudniają chodzenie i sprawiają, że prowadzenie samochodu staje się stresujące. Dla starszych osób, które mają wolniejsze reakcje lub słabszy wzrok po zmroku, jeden błędny krok lub skręt może skończyć się kontuzją lub zagubieniem. Do tego dochodzi fakt, że po takich drogach często poruszają się szybko jadące pojazdy, co zwiększa ryzyko wypadku. Kolejnym ukrytym zagrożeniem są dzikie zwierzęta, sarny przebiegające przez drogę. Bezpańskie psy czy nawet mniejsze zwierzęta mogą pojawić się nagle i zaskoczyć kierowcę. Unikanie ich przez gwałtowne manewry doprowadziło już do niezliczonych wypadków, a dla seniorów odzyskanie kontroli nad autem po takiej reakcji może być o wiele trudniejsze.
Weźmy historię Jakuba, 70-40-letniego mężczyzny, który lubił wieczorne przejażdżki po okolicy, by się zrelaksować. Pewnej nocy jego samochód zepsuł się wiele kilometrów od najbliższego miasta. Nie miał zasięgu w telefonie, a na drodze prawie nie było ruchu. Czekał prawie 2 godziny, zanim ktoś się zatrzymał i zaoferował pomoc. To doświadczenie wstrząsnęło nim i uświadomiło, jak bardzo był w tamtej sytuacji bezbronny. Choć spokój i samotność mogą wydawać się kuszące, seniorzy są znacznie bezpieczniejsi, wybierając ścieżki spacerowe, parki lub miejsca, w których przebywają ludzie i gdzie w razie potrzeby można liczyć na pomoc. Na tym etapie życia lepiej postawić bezpieczeństwo ponad pięknymi widokami, bo celem jest nie tylko cieszyć się chwilą, ale też zadbać o to, by móc cieszyć się wieloma kolejnymi latami w dobrym zdrowiu. Kilka słów na zakończenie. Starzenie się może mieć swoje zabawne strony, przynosi mądrość, dystans i głębsze docenienie życia, ale wymaga też ostrożności w sytuacjach, które kiedyś nie stanowiły problemu. Miejsca, o których mówiliśmy, słabo oświetlone parkingi, zatłoczone szpitale, duże centra handlowe, masowe wydarzenia publiczne i odosobnione, wiejskie drogi, nie są niebezpieczne dla wszystkich, ale niosą ze sobą ukryte ryzyka, które stają się poważniejsze po 70. roku życia. Świadomość tych zagrożeń pozwala podejmować mądrzejsze decyzje, takie, które chronią Twoje zdrowie, niezależność i spokój ducha. Pamiętaj, to nie jest rezygnacja z wolności, to tworzenie nowych nawyków, które wspierają Twoje bezpieczeństwo, a jednocześnie pozwalają w pełni cieszyć się życiem. Wybieraj miejsca, w których czujesz się pewnie, gdzie w razie potrzeby możesz liczyć na pomoc i gdzie Twoja energia może być poświęcona radości, a nie zmartwieniom. Dbając o siebie w ten sposób, nie okazujesz słabości, okazujesz mądrość. Pomyśl o swoich codziennych przyzwyczajeniach. Czy często odwiedzasz któreś z tych miejsc, nie zastanawiając się nad ryzykiem? A może istnieją bezpieczniejsze alternatywy, które dadzą ci te same korzyści, bez ukrytych zagrożeń? Odpowiedź na te pytania może całkowicie odmienić to, jak pewnie i szczęśliwie przeżywasz swoje późniejsze lata. Dziękujemy, że byłeś dziś z nami. Chętnie poznamy Twoją opinię. Napisz w komentarzu, czego się dziś nauczyłeś i jak zamierzasz wykorzystać tę wiedzę w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas bardzo cenne, więc nie wahaj się nimi podzielić. Czytanie Waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i wsparcie. Jeśli film Ci się podobał i uznałeś go za pomocny, prosimy, polub go, zasubskrybuj kanał i udostępnij dalej. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wartościowe treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Nawet spacer takimi drogami może być niebezpieczny, zwłaszcza gdy bezpańskie zwierzęta pojawiają się niespodziewanie.